Słuchajcie, przepraszam za mój głos i prawdopodobnie też wygląd, ale jestem chory. Natomiast postanowiłem jednak coś nagrać dla Was. Wiem, że przynajmniej część osób sobie te moje filmy w jakiś sposób ceni. Natrafiłem ostatnio na kolejnego guru, mocno ostatnio reklamowanego. Taka chudzinka w czapce baseballowej machuje na jednym z filmów papryką. Jak to ta papryka zdrożała przez ostatnie lata i tym podobne. No i ten guru chwali się między innymi tym, że mu jakieś tam akcje wzrosły 2,5 tysiąca procent. No i cóż, po pierwsze pytanie, czy to jest prawda, bo tego nie wiemy. Po drugie, nawet jeśli jest to prawda, bo jest to oczywiście teoretycznie możliwe, to pytanie zasadnicze, w jakim okresie wzrosło o tyle procent? W ciągu roku, dwóch, 10, 15. Po trzecie, jaką część kapitału swojego portfela włożył w tą daną pozycję. Pamiętajcie, że takie reklamy łatwo rozpalają wyobraźnię, mają za zadanie zachęcić widza do myślenia. 2,5 tysiąca procent, wow, czyli 24 razy. No to jak teraz wchodzę, mam kapitału odłożonego 100 tysięcy, no to włożę i będę miał 2 miliony 400 niebawem, tak, wow. No otóż nie do końca byłoby tak, gdyby, tak jak mówię, pomijając fakt, czy to jest w ogóle prawda, gdyby włożyć w to konkretne aktywo wszystkie swoje pieniądze, to przyniosłyby teoretycznie taki efekt. W praktyce to tak nie działa. Ja w swoich wszystkich portfelach, jak takie podliczę, mam kilkadziesiąt różnych aktywów. Portfel, który śledzicie, aktywny, który prowadzę, obecnie znajduje się w nim 7 aktywów. Docelowo powinno być ich około 10, może 11. Więc nawet przy najlepszych wiatrach w pojedyncze aktywo wchodzi około średnio 10% waszego kapitału. Więc samo już to sprawia, że te zyski globalne z całego portfela błyskawicznie się zmniejszają. Nawet jeśli nastąpi taki złoty strzał, to nie mnoży on waszego całego kapitału, tylko część kapitału, który zainwestujecie w to dane aktywo. Miejcie to na uwadze, gdy słuchacie takich różnych magików się reklamujących. Pomijając już fakt, że jak to zwykle bywa, analiza wsteczna zawsze skuteczna, to miejcie na uwadze również tego typu nieścisłości, które nagminnie są w ich reklamach i filmach zachęcających do wykupienia ich koszmarnie drogich mentoringów. Między innymi dlatego właśnie rozpocząłem prowadzenie publicznego portfela od zera na oczach widzów, żeby pokazać, jak takie budowanie portfela wygląda w praktyce, z jakim dużym mozołem na pojedynczych transakcjach trzeba budować dobrostan całego portfela, jak wiele różnych decyzji sprawia, że portfel jako całość zaczyna przyrastać na